Uważam, że każdy powinien przyjąć księdza.
Cztery stówki.
Matko Boska, ja to przeważnie dawałam stówę.
W jednej kopercie ma być coś na kościół, a w drugiej dla księdza.
W niektórych parafiach są nowe zasady kolendy. Księża już nie chodzą wszędzie, tylko ludzie muszą zgłaszać się do... Zapraszać, tak. I co pani sądzi o tym?
Może to i dobre, no. Nie każdy bierze tego księdza, nie każdy jest finansowo na to przygotowany, bo to przecież też jest jakiś tam wydatek dla budżetu, tak? Księdza można zaprosić zawsze.
No straszne. Uważam, że każdy powinien przyjąć księdza, tak? To jest jednak kapłan, więc raz, że wy, wychodzi to z szacunku do duchowieństwa, a dwa, że no jednak ksiądz przychodzi z błogosławieństwem, więc błogosławieństwo dla każdego domu jest potrzebne.
A jak ktoś nie chce na, na przykład przyjąć księdza, albo nie do końca wierzy w Kościół?
No to cóż mogę powiedzieć, straszna rzecz.
Źle mi się wydaje. Już ja jestem z lat tych, że ksiądz jak trzeba, to idzie. Serio, no. A tak to dla mnie dziwne, że trzeba zgłaszać dla księdza.
Mniej będzie chętnych do tego, żeby sobie jeszcze jakby wcześniej ustawić tą wizytę. Nie każdemu będzie się chciało, albo nie wiem, zapomni, albo jeszcze jakieś inne przyczyny będą, żeby iść się zgłosić.
Czyli to jest dobry pomysł, czy nie?
Myślę, że ten stary był lepszy.
Ludzie się będą odsuwać, tak? Od Boga, od Kościoła.
To chyba już wszyscy widzą, że się odsuwają.
A ile się w kopertę powinno włożyć?
Nie każdego stać, tak? Więc zdecydowanie tyle, ile można. sto pięćdziesiąt dwieście złotych.
Czasami jest tak, że w jednej kopercie ma być coś na kościół, a w drugiej dla księdza, więc myślę, że chyba takie pięćdziesiąt i pięćdziesiąt to będzie minimum, które...
Czyli sto złotych.
W sumie tak. Ale to minimum w mieście, na wsi naprawdę dużo wyższe kwoty. A ojejku, nawet tysiąc złotych. Także myślę, że to jest tak trochę grubo.
Właśnie dużo. Cztery stówki.
Matko Boska, ja to przeważnie dawałam stówę.
Ja akurat mam takie szczęście, że ten ksiądz nigdy nie weźmie tej koperty.
A ile pani wkładała?
No wie pan, to różnie to było.
Tak średnio jaka ta kwota była? Na przykład, nie wiem, rok temu, dwa...
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt, tak?
Tak, tak, także tego. To było bardzo często tak. Jeszcze jak dzieci się uczyły, to w ogóle to proszę, to gdzie niech dzieci wezmą to sobie na słodycze, czy na zeszyty, na książki, na coś takiego.